W każdym razie ramy może nie są aż takim problemem, ale ten procesor jest dużym problemem. A gdybym kupił nowy procesor, to musiałbym kupić pewnie też płytę główną. No bo pewnie musiałaby mieć slot do tego procesora odpowiedni. Także i pojawił się problem po prostu i teraz mam dylemat. Albo będę dalej zbierał na komponenty, czyli na płytę główną i procesor, albo po prostu znajdę współpracę, na podstawie której jakaś firma może się zbarteruje ze mną w zamian za jakąś tam reklamę, która będzie następować przez jakiś tam okres czasu. No, cześć Iza, cześć Jerzy, cześć Dawid, cześć Arek. Pusy z Raczo nie żyje. A, ten chłop taki z rancza. O Jezu, co się stało? Cześć Dawid, cześć Maciek. Czemu ja tu jestem, jak jest ten chłop tam? Dobra, wiecie co? Muszę włączyć myślenie trochę. MF plus nami. Chyba nie jest to jakiś bardzo tragiczny matchup, chociaż na początku połk będzie mocny. Fakt jest taki, że my chyba nie musimy mieć wygranej linii. Bylebyśmy po prostu wbili trójkę, odpuszowali trochę i roamowali na mida. Wydaje mi się, że tak się wygrywa grę na tym bocie. W sensie bardem. Taki mam patent. Dziękuję, Łukasz. Czy da się oglądać tu streama w tle? Kamil, no raczej tak. W sensie można wyciszyć i coś tam sobie. Jakaś dziewczyna gra. Pamela Slay Queen i Doktor Zagłada. Doktor Doom. O Jezu, szkoda chłopa w takim razie. Cześć, Marta. Ogólnie wziąłem E w tej chwili. I mam ochotę pójść zgankować tę Dianę. Bo jungler jest teraz po drugiej stronie mapy. Także mam pewność, że tutaj przejdę.
You have slain an enemy.
No i zabiliśmy.
Ally has been slain.
Dobra, i teraz trzeba zdążyć wrócić na linię. <laughs> Żeby nasza dekery nie umarł przez ten czas.
Dawaj, dawaj, chłopku. Duża fala jest, dlatego tak. Ale przyznacie, że to jest strasznie mocny potencjał, co z tym bardem? Gank tutaj przez wardy, roam na mida w trzeciej minucie. Przecież to jest mocarny support. Mam wrażenie, że najsilniejszy support w League of Legends. Do solo queue. O, super Kamil. Działa bez problemu. Na i5, a jaka to jest i5? Moja jest chyba siódmej generacji, jeśli się nie mylę. Siódmej albo ósmej. Tylko że ona po prostu mocno ogranicza tę kartę. Może tego nie widać tak naprawdę w praktyce. Ach, no nie wiem, nastraszyli mnie. Cześć, Igor. Zaskoczyli. Dziękuję, Mati. Zbandanowali nam chłopa. Teraz ciężko będzie poroamować, bo jesteśmy troszkę w takiej opresji. Aczkolwiek jakby chłop przyszedł tutaj, to mamy free kill. O, muszę tam lecieć. Oj. Dobra, nawet się nie dało zareagować, ale jest talon. Idziemy z nim pod jamę. Masz turbosa. Ale dobrze się tym gra. Dobrze się tym gra. Czuję, że mam wpływ na tę grę. Mocarny wpływ. Dobrze się tym gra niesamowicie, naprawdę. Patrzcie, teraz oni schodzą. Ale fajnie, fajnie, fajnie. Gdzie tu jest jeszcze? No i patrz.
Mateusz, nie jestem w stanie ci podać. Wpisz sobie bottleneck calculator. Calculator.
Ally has been slain.
<laughs> Ja już mam 7 akcji w 7 minut. Skutecznych. Boże, chyba maina znalazłem, naprawdę. Także ja jestem radosny. Teraz LOL mi sprawia przyjemność. Weź, zatrzymaj ten pociąg ganków. Dziękuję, Przemek. Szkoda, że nie zostaniesz. Ale dziękuję. Przesadziłem? Nie przesadziłem.
Enemy has been slain.
No i mamy ulcika. Ulcik bardzo dużo da.
Killing spree.
Może byśmy zabili?
Enemy has been slain.
Ej, przyznajcie, że to dobre jest. Dobre gameplaye.
An ally has been slain.
Szkoda chłopa teraz. Ale nie miałem jak zdjąć tego wilka z niego. Napisał. Wow. Nasz ulubiony item.
Enemy has been slain.
Normalnie sam sobie linię gankuję, a co? O, nie trafiłem. No.
Kurczę, muszę więcej trafiać, bo misuję. A za to moja obecność na liniach jest bardzo duża, oni się mnie boją. Na 1000%. Ech. O Jezu, się zagapiłem. Nie spojrzałem, gdzie on jest i prawie się zrobiłem w bambuko. Ale na szczęście wszystko działa. Mateusz, no mi wyszło 20%. Ogólnie chyba poniżej 5, znaczy tam jest napisane poniżej ilu procent, jest ok. Mi wyszło bardzo dużo. No i świetnie. Cześć Kacper.
Shut down.
Aż chyba wrzucę tę grę też, no YouTube. Będę wrzucał tylko Bardem. No śmieję się oczywiście, ale strasznie się jaram. Bo ja w tej grze robię jeszcze więcej niż na YouTubie. Cześć Marcin.
Unstoppable.
Zaskoczenie.
Enemy has been slain.
Mamy uciaczka, co tam na topie? 0,4, no to dobrze. Ten Warwick jest strasznie gruby. Jutro mam ostatni egzamin, już jestem tak zmęczony tą sesją, że serio już tęsknię za wykładami, zajęciami. No to trzymam kciuki, żebyś przetrwał to, żeby było wszystko dobrze. Dasz radę, stary. To cię nie złamie. Jesteś niezłomny. No bez kitu będzie S plus jak nic. Nie wiem, gdzie jest wilk, tego się teraz boję trochę.
Zobacz, to nie da się uciec od tego. To jest za mocne. Jezu, jak mi się tym fajnie gra. Jaki ja jestem szczęśliwy. Odkryłem radość w Lidze Legend. Cześć, Konrad. Bartłomiej to jest mój main teraz. To ja już będę nim cały czas grał. Zobaczcie, w 14, no w 13 minut zrobiliśmy 16 udanych akcji. Przecież to jest kolosalna liczba, jeśli chodzi o solo queue. Dolna część mapy jest całkowicie nasza. Dosłownie. Nie da się Drake'a zrobić. Dobra. Trzeba dalej robić. Tylko muszę uważać, bo ona się chce strasznie we mnie wbić. Także trzeba ogólnie na tych gankach cały czas mieć na uwadze to, że ludzie mogą się ciebie odwrócić. Cześć, Maciek. Tam jest w wilku. <clears throat>
Rampage.
Właśnie, Bartek, tak myślę, nie? Właśnie tak myślę. Tak myślę. Czuję, że to może być to.
An enemy has been slain.
Czuję, że to może być to.
Your team has destroyed a turret.
To. Troszkę się pospieszyłem z tym Q. Można tak bejtować, nie? Bo chłop myśli, że ty przejdziesz przez ten tunel i czeka, a ty możesz robić wtedy inne rzeczy. Cześć, Hubert. Nie odpuszczę mu raczej. Kurde, Warwicka czuję. Muszę uciekać. Nie wiem, czy zdążę gdzieś uciec.
O, nice. No, po prostu, kurde, dominacja totalna. Ale to było dobre. Ale mi się dobrze grało. O kurde. Powinienem toplanerom dawać, bo toplanerzy grają sami w takim układzie, nie? Zobaczcie, S+. Bang! Bang! Ale fajna zabawa. Boże, jak się dobrze bawiłem w LoL. Dawno tak nie miałem.